Witajcie, kochani. <clears throat> Chciałbym dzisiaj powiedzieć o liście apostoła Pawła, pierwszym liście do Koryntian, trzynastym rozdziale i trzynastym wersecie. Pierwszy Koryntian trzynaście, trzynaście. Święty Paweł napisał tam, że w życiu wierzącego człowieka, w życiu chrześcijanina trwają wiara, nadzieja i miłość, a z nich największa jest miłość. <clears throat> Chciałbym z wami rozważyć to, w jaki sposób interpretować to zdanie, te zdanie o, w świetle krzyża Jezusa, w świetle tego, co Jezus dokonał dla nas przez krzyż i zmartwychwstanie. Żeby nie interpretować tego tylko w taki powierzchowny sposób, że musimy mieć tam jakąś wiarę w jakiegoś Jezusa daleko gdzieś tam, no przejawiać jakąś miłość, no i wiecie, nadzieja zawsze umiera ostatnia. To myślę, że nie o to chodzi, ponieważ nadzieja chrześcijanina to zupełnie inny rodzaj nadziei niż my w tej naszej kulturze dzisiaj rozumiemy. A więc e, jeśli zaczniemy e, od, pierwsz-, od trzynastego rozdziału, od pierwszego wersetu rozdziału trzynastego, wiemy, że święty Paweł mówi tam e, o, e, o miłości. Ten rozdział na pewno jest wam znany. Miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, nie szuka poklasku, nie szuka swego, wszystkiemu wierzy, wszystko przetrzyma. Wiecie, tak naprawdę ten rozdział dotyczy Jezusa. Ten rozdział dotyczy Jezusa, to Jezus taki jest. I wierząc w to, że Jezus taki jest względem nas, możemy, możemy po prostu to nas zmienia. To nas zmienia i możemy zacząć przejawiać owoce, owoce ducha właśnie w naszym życiu. Ale nie sami wysiłkowo, no bo my wiemy, że chcemy być lepsi, chcemy, chcemy być pełni miłości względem innych. My to wszystko rozumiemy, ale nie będziemy w stanie tego przejawiać, dopóki nie przyjmiemy wiarą tego, że Jezus taki jest względem nas. Więc zadanie domowe, które chciałbym zadać wam już na początku, otwórzcie sobie pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział i w miejsce słowa miłość wstawcie imię Jezusa. A przechodząc dalej, e, wiara, nadzieja i miłość. Pierwszy Koryntian trzynaście, trzynaście.
E, wiara, no właśnie, nie chodzi tu o jakąkolwiek wiarę, czy wiarę w wiarę, muszę mieć silną wiarę, żeby coś się zadziało. Chodzi o zaufanie, chodzi o zaufanie, jakie mamy wobec e, dokończonego dzieła Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstania, że nasz dług jest spłacony. A więc jest to wiara w przeszłość, to co się wydarzyło w przeszłości. Jezus to już zrobił, już odpuścił nam nasze grzechy, odpuścił nam nasze winy. Jezus zmazał e, wszystko, co nas obciążało, spłacił cały dług, jaki zaciągnęliśmy wobec Ojca. A więc wierząc w to, przyjmujesz życie Jezusa do swojego życia. Nadzieja. Nadzieja dotyczy przyszłości z kolei. E, przyszłości na to, że e, nasze życie tutaj się nie kończy, że e, tak jak Jezus rozpoczął dzieło e, zbawienia w nas, e, że doprowadzi je do końca. Wiecie, Jezus jest nazwany autorem i dokończycielem naszej wiary. A więc e, nie bój się, że, e, że możesz utracić to zbawienie, bo popełnisz jakiś grzech. Pamiętaj, że Jezus właśnie dokonał całościowego, całościowej zapłaty za, za twoje winy. Więc jesteś czysty i nieskalany przed Ojcem, mimo że dalej upadasz. Ale rozważaj tą wiarę, niech ta wiara będzie w tobie coraz potężniejsza i to jest właśnie właściwa odnowa umysłu, właściwe odnowienie twojego umysłu przez wyznawanie tej wiary. A więc wiara dotyczyła tego, co już się dokonało, nadzieja do tego, co się będzie dokonywać. Natomiast miłość to jest twoje teraźniejsze doświadczenie. A więc jest to Jezus działający w tobie. Rozważaj, znowu patrz się na Jezusa, po prostu rozważaj Jezusa Chrystusa, co zrobił nie tylko dla ciebie, ale i tobie. Że jeśli wierzysz w Niego, On e, razem z sobą samym pogrzebał cię i wzbudził na nowo z martwych do nowego życia. A więc masz nowe, nieutracalne życie w Nim. Jezus już więcej nie umiera, e, pisze autor listu do Hebrajczyków. Jezus już więcej nie umiera. A więc e, to dzieło zbawienia, które nosisz w sobie, jest już z tobą na zawsze. E, pomódlmy się teraz, e, dziękując Bogu za tak wspaniałe objawienie dotyczące wiary, nadziei i miłości. I wiemy, że ta miłość, ona będzie trwała na wieki. Tak? Bo z czasem e, to, co nazywamy wiarą i nadzieją, stanie się rzeczywistością w nowym niebie i nowej ziemi. E, rzeczywistością już taką na wskroś. Zostaniemy odmienieni, będziemy podobni do Jezusa całościowo, pod każdym względem.
Ojcze, dziękujemy Ci za to, że e, możemy do, doświadczać miłości Jezusa do nas, że możemy doświadczać Twojej miłości do nas. Ojcze, dziękujemy Ci za to, że Jezus jest naszym Zbawicielem, że jest autorem i dokończycielem naszej wiary. Ojcze, dziękujemy Ci za całe Jego dzieło odkupienia nas, za spłacenie naszych win. Ojcze, wywyższamy Cię w Jezusie Chrystusie. I dziękujemy Ci, że możemy doświadczać tutaj na ziemi zbawienia, że możemy odpocząć, wchodzimy do odpoczynku wiary, że nie, nie boimy się żadnego oskarżenia, ponieważ krew Jezusa przemawia odważniej, mocniej niż jakakolwiek inna ofiara mogłaby to zrobić. Ojcze, błogosławimy Cię zatem w imieniu Pana Jezusa, czyli zgadzając się, zgadzając się z Jego dokończonym dziełem. Amen. Zostańcie, kochani, w pokoju. Życzę Wam wspaniałych dni. Cieszcie się piękną pogodą.